Cześć! Dzisiaj przedstawimy Wam nowy zestaw napęd 35LES z panelem solarnym. Zaczynając od samego napędu, prezentuje się on w następujący sposób. Napęd służy do zautomatyzowania pracy rolet zewnętrznych, jak i wewnętrznych. Posiada trzy regulowane prędkości: 13, 10 bądź 7 obrotów na minutę. Dodatkowo posiadamy funkcję miękkiego stopu, która może być włączona bądź wyłączona w zależności od potrzeb. Dodatkowo na głowicy znajduje się przycisk programowania, który spełnia kilka funkcji. Krótkie wciśnięcie przez około 2 sekundy powoduje wprowadzenie napędu w tryb programowania pilota. Przytrzymanie przez 6 sekund powoduje blokadę sygnału radiowego, a przytrzymanie przez 10 sekund powoduje zmianę kierunku pracy napędu. Posiada on wbudowany akumulator, który może być dodatkowo zasilany za pomocą panelu solarnego. Panel prezentuje się w następujący sposób. Posiada wtyczkę, która jest wodoodporna. Jeżeli chcielibyśmy umieścić panel w dalszej odległości od napędu, możemy skorzystać z przedłużki, która znajduje się w zestawie. Panel może być zamontowany za pomocą kołków lub wkrętów na płaskiej powierzchni, bądź też za pomocą regulowanego uchwytu, który również znajduje się w zestawie. Więcej informacji znajdziesz na stronie www.yooda.pl.